Siemano, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z fnaf T D, czyli waszej ulubionej giereczki fnaf Tower Defense. Słuchajcie, ostatnio troszkę zawładnęła kanałem, ale serio na tyle mi się podoba, że spędziłem nawet swój czas na to, żeby zdobyć widzowie gifty. I to nie jeden gift, bo sto siedemdziesiąt dwa exclusive paki, e, czwórki, czyli aktualny sezon, słuchajcie, który mamy... O, tutaj, dobra, zgubiłem się troszkę. Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, ponieważ dzisiaj wszystkie te prezenty otworzymy i jasne, wiem, że w sobotę byłoby lepiej otwierać, bo mamy wtedy dwa razy więcej laka, albo dwa i pół, coś takiego. Generalnie dają większego laka, tak? Jak się kończy mm, update'ik, w sensie update'ik, jakiś sezon, znaczy nie wiem, czy ten sezon się teraz będzie kończył, ale wiem na pewno, że będzie, widzowie, Halloween. Swoją drogą wrzucili trailer, twórcy FNAFa T D wrzucili trailer i faktycznie są pokazane postacie, jest taki cmentarzyk, jest taki mały trailer, który właśnie widzicie w sobie w tle. Wrzucę wam go w tle, jeżeli nie zapomnę oczywiście, i tam po prostu są pokazane postacie, więc to macie też na Discordzie FNAFa T D i będzie, widzowie, Halloween. Także Halloween w T T D, czyli gierce, którą ogrywamy na Merez Bloxie aktualnie, na moim drugim kanale, a na tym kanale, widzowie, będziemy ogrywali Halloween w fnaf T D. I słuchajcie, jestem na niego mega gotowy, bo jak widzicie, mam oczywiście tutaj dwa Apexy, także dwa Apexy, widzowie, mega potężnie będą grały ten Halloween. Mam nadzieję, że Oldman mi bardzo pomoże. sto czternaście już jest, widzowie, naprawdę ludzie to dropią i serio to idzie wydropić, a my chcemy dzisiaj wydropić Circus Baby, bo oprócz tego, że będzie Halloween w tą sobotę, no to słuchajcie, będziemy mieli giga opening właśnie w tym momencie. Albo się uda, albo nie. Jak się uda, to dostanę Ennarda na koniec sezonu, widzowie. Jeżeli, jeżeli się teraz nie uda, to postaram się znowu prawie dwieście prezentów zebrać na update i wtedy podczas update'u zrobimy sobie kolejny opening, ale widzowie, to oczywiście nie wszystko, bo musimy też przetestować, jak działa ta Tangle, którą dostałem totalnie za darmo. I słuchajcie, też mamy tutaj Lolbita do przetestowania. Ogólnie postaram się zawsze wszystko w tej grze testować, tym bardziej, że teraz mamy wszystkie postacie, więc widzowie, myślę, że nie będzie problemu z jakimś testowaniem. Troszkę coinów wydałem, jak widzicie, tutaj już prawie Secret Pity mamy, ale słuchajcie, to dlatego, że chciałem się tutaj przybliżyć, żeby na update sobie pootwierać, może wtedy trafię Apexa, dlatego zbieram coiny i mam tak dużo coinów, bo grałem, widzowie, dużo Endlessa i właśnie jak zdobywałem te, te crate'y, co ja gadam, prezenty, bo crate'y mi się, wiecie, mylą z T T D. Ogólnie gram Endlessa, widzowie, i tego Endlessa mm, gram czwartego, czyli tutaj jak macie tego Plushtrapa, no to właśnie tego Plushtrapa Game cztery, no i słuchajcie, tam sobie najlepiej jest wbijać te prezenty. Mi się tak wydaje, że Endless czwórka totalnie oddaje i przy okazji gram na Hell Mode i słuchajcie, taka ciekawostka, bo to jest w sumie dość ciekawe, myślę. Generalnie, jak grałem Endless i te sto siedemdziesiąt dwa prezenty oczywiście też troszkę dokupiłem za duszę, bo też jak się gra Endlessa, to się około pięćdziesiąt dusz zdobywa, jak się gra sto dziesięć wave'ów, jak gdzieś tyle wytrzymuje na Hell Mode, no to na Game cztery sto dziesięć wave'ów, widzowie, i za te dusze też troszkę dokupowałem, więc wiadomo, dokupiło się, tutaj się zebrało, po pięć prezentów na takie, słuchajcie, chwilowe granie na, na sto dziesiąty wave było, pięć sześć prezentów, także fajnie się je dropi, a żadnego Corrupted prezentu nie dostałem. Czajcie to? To jest mega śmieszne, bo tak dużo Endlessów zagrałem A w momencie, kiedy grałem ten, tą gierkę tutaj, czyli Play Here, jak macie te podstawowe, wiecie, podstawowy FNAF jeden, dwa, trójka, czwórka, piątka i tutaj gracie, no to tutaj dropnąłem dwa Corrupted prezenty i z tego drugiego, jak dobrze wiecie, wyleciał Old Man Apex, nie? A tutaj na Endlessie nawet jednego Corrupted prezentu nie dostałem. Jest to mega dziwne. Co prawda na Game cztery na Endlessie mamy zero i pół, mamy pół procenta na ten, na ten krejcik, ale z każdego bossa sto dziesięć wave'ów, no to jedenaście bossów i w ogóle w żadnej gierce nie dostałem Corrupted prezentu, a tutaj jak miałem zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent na grze piątej nocy pierwszej jak farmiłem, to jak widzieliście dwa prezenty jeszcze z jednego Old Man, także tak to zostawiam do przemyślenia, nie? Że chyba jednak zwykłe gierki bardziej oddają, chyba że ja nie mam farta i po prostu, no nie przyfarciło mi się i na Endlessie po prostu mi nie rzucało żadnym prezentem, ale powinno, nie? No bo to wiecie, to jest pół procenta, więc tak naprawdę wcale nie muszę go dostać na żadnej grze, w którą gram, to zawsze jest, widzowie, losowe. A dzisiaj otwieramy, widzowie, exclusive prezenty, jesteście gotowi, bo to będzie naprawdę gruby opening i jeszcze jeden się pojawi, myślę, na update i zobaczymy, co tam na Halloween będzie. Ja się mega jaram. Pierwsze Halloween chyba we FNAF T D, tak? Bo FNAF T D nie jest tak długo jak T T D, więc będzie, widzowie, pierwsze Halloween. Mega, mega tutaj, wiecie, hype. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZBLOX, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą. Gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, no to siup, lecimy, mamy sto siedemdziesiąt dwa prezenty, będziemy otwierali oczywiście po osiem i bardzo szybko, więc znaczy szybko, no tak sobie ogarniemy, wiecie, żeby w miarę szybko to otworzyć, no i zobaczyć, nie ma co czekać, czy będzie chociaż jedna Circus Baby, żebym dostał na koniec sezonu Ennarda, nie? Jeżeli nie, to ją kupię pewnie. Myślę, że wtedy już po prostu pozbieram prezenty i wszystko, co mogę i po prostu ją kupię na Trading Plazie, to chyba też się liczy, bo wystarczy mieć wekute wszystkie postacie, nie? A jeżeli chodzi o Funtime, no to mam tutaj Funtime Freddy'ego, mam też Ballorę, nie mam Funtime Foxy'ego, ale to nie ma znaczenia, zaraz go dostaniemy, widzowie, z crate'a, z prezentu, przepraszam. No więc w tym momencie zapinajcie pasy, lecimy, widzowie, osiem prezencików, co wypadnie? Ballora, okej. Jest to jakiś taki mały znak na coś dobrego, wiecie, no Ballora pięć procent, nie? Więc udało się ją dropnąć, pięć procent to też wcale nie jest tak dużo. No ale wiadomo, Ballora, no to Ballora, my oczywiście polujemy na Circus Baby, widzowie, kolejne osiem prezentów, zobaczmy, wydaje mi się, do Shiny Ballora, yo, dobra, ej, to już jest fajne, to już jest fajne, bo Shiny Ballora, jeżeli chodzi o Balorkę, no to wiecie, ona naprawdę fajna jest, bo ona boostuje cooldowny, nie? Więc tutaj jak mamy Shiny, ej dobra, ja ją tutaj oczywiście lokuję, jest tylko siedem tysięcy ponad, więc imo, no osiemdziesiąt pięć tysięcy, a tutaj siedem tylko, No osiem, dobra, powiedzmy, że osiem tysięcy, no to już coś fajnego trafiliśmy, a to dopiero, widzowie, dwie pierwsze, znaczy pierwsze szesnaście prezentów, może tak powiedzmy, co nie? <laughs> Będzie łatwiej. Więc tak, no chciałbym Circus Baby, bo wtedy trafiłem Shiny, nie? Ale no nawet zwykłą. Zobaczmy dalej, widzowie, osiem prezentów, niestety Funtime Foxy, Funtime Freddy, nic zbytnio tutaj ciekawego. Kolejne, widzowie, osiem prezentów, opening, dobra, let's go, no niestety, widzowie, nic się nie dzieje, aktualnie totalny, mm, totalny peszek, sześćdziesiąt procent na Funtime Foxy'ego, trzydzieści pięć procent na Funtime Freddy'ego, no i na Ballorę pięć procent, pewnie na Shiny w ogóle jeszcze mniej niż pięć, więc coś tam trafiliśmy, ale widzowie, oczywiście polujemy dalej na mityczka, znaczy na mityczka, mi się to myli z T T D jak zawsze, wiecie, graczy toiletów, kibli, no i gra w FNAFa, nie, to wiecie, to się myli, to jest secret oczywiście, tutaj mamy secrety, te czerwone postacie to secrety, kolejne Funtime Foxy i Funtime Freddy. Widzowie, wiecie, co mi się wydaje? Że jeżeli o mnie chodzi, to po prostu kwestia jest taka, że ja już straciłem swojego lucka na te apeksy, które mam, a gram bardzo mało, nie? W sensie, no już teraz dużo dość, ale wcześniej grałem mało i te dwa apeksy, które zdobyłem, no to ja myślę, że farta już straciłem, że jakby wykorzystałem swoje szczęście na to i w tym momencie ja już nic nie dostanę z prezentów. Naprawdę dużo ich otworzyłem. No zobaczcie, już mamy naprawdę wiele otworzonych prezentów. W tym momencie już będzie, słuchajcie, siedemdziesiąt sześć, tak? Jak otworzę teraz osiem. O, o, Shiny Funtime Freddy. Dobra, widzowie, chyba wszystkie Shiny zdobędziemy, nie? Teraz Shiny, Circus Baby i lecimy. I totalnie, dobra, otworzyliśmy siedemdziesiąt sześć prezentów, czyli mamy już połowę za sobą, prawie połowę, no wiecie, tutaj chodzi o to, że ma, mieliśmy prawie dwieście prezentów, mogłem w sumie dwieście zdobyć, by było bardziej tak okrągło, ale już chciałem otworzyć dzisiaj z wami, wiecie, taki pierwszy większy opening na tym kanale z, z FNAFa zrobić, bo tego jeszcze nie robiłem. Shiny Funtime Foxy! Dobra, widzowie, chyba naprawdę zbieramy wszystkie Shiny z tego crate'a, nie? Z tego prezentu, naprawdę, patrzcie, Shiny tutaj, Funtime Foxy, Shiny Funtime Freddy, w ogóle mam też z tych endless prezentów, które otwierałem sobie, nie, nie teraz, tylko na szybko, Shiny Party Chica, no ale to totalnie, widzowie, tego jest tak dużo, że naprawdę net otwierałem tak po prostu, bo, bo nie chciało mi się nawet tego sprawdzać. Dobra, Clan Season cztery, zobaczmy przy okazji, Bonnet, tutaj mamy jeszcze raz, dobra, i też Bonnet, no niestety tutaj nic specjalnego, widzowie, ale ciśniemy dalej, otwieramy Funtime prezenty i mamy Shiny Funtime Foxy i Ballorę, widzowie, to już, to już jest jakiś tutaj znak, że być może ta Circus Baby do nas przyjdzie. No wcześniej otworzyłem bardzo mało i ją dostałem. To chyba jest coś w tym, że jak macie dużo prezentów, to opening się nie powiedzie, a jak macie pięć prezentów, to leci Circus Baby, nie? Mam jakieś takie <laughs> wrażenie, że naprawdę tak to działa. No aktualnie, jak widzicie, totalna bieda. Nie, co się dzieje? Przegram, widzowie, przegram to. Ballora kolejna, ile tej Ballory? Już mamy tą Ballorę, podziękuję. Naprawdę jest super, ale, ale chciałbym taką Circus Baby, błagam, dajcie mi ją, nie? Jakby mówię, jeżeli jej nie dostanę, widzowie, ogarniam tego secreta od kogoś, kupuję i robimy coś takiego, że po prostu dostajemy Ennarda. Ja muszę go, widzowie, zobaczyć, co on tam będzie potrafił, jak go dostaniemy za koniec sezonu i jak drogi będzie, nie? Bo to też jest ciekawe. Wydaje mi się, że będzie dużo kosztował, chyba że będzie słaby, no to szybko spadnie, nie? I jak dużo osób go ogarnie. Nie wiem, ile jest Circus Baby aktualnie. Jeżeli dużo tej zwykłej, no to wiadomo, ciężka sprawa.
Żeby go tam sprzedać później będzie, ale zobaczymy. Dobra, widzowie, kończą nam się prezenty. Niestety zakładam, że chyba farta mieć nie będziemy. No zobaczcie, dwadzieścia prezentów to nie wydaje mi się, żeby udało coś się otworzyć. Kończymy, widzowie, opening. osiem kolejnych, Shiny Funtime Foxy. No niestety, Shiny lecą, ale nic więcej. Zobaczcie, koniec. Koniec openingu, z jednego na pewno nie poleci, nie? Nie ma szans. Dobra, niestety, widzowie, Funtime Freddy, więc jak widzicie sto siedemdziesiąt sześć prezentów i niestety nic z tego nie dostałem. Będę musiał tą Circus Baby chyba kupić na Trading Plazie, bo słuchajcie, no chcę dostać tego Ennarda, a z tego co wiem wystarczy mieć w E Q, nie? Bo nie liczy się w indeksie, jak traficie, ja już raz trafiłem Shiny, więc tak, no Shiny trafiłem, dodatkowo kupię ją jeszcze na plazie, no i wydaje mi się, że będzie okej, że już wtedy na pewno, na pewno po prostu, wiecie, da mi tego Ennarda. Muszę to ogarnąć i powiem wam, że to nie jest jakieś drogie, bo taka Circus Baby chodzi nawet po cztery tysiące, widziałem, ludzie wystawiają. Nie jest to dużo dusz, nie? W sensie da się je zarobić i ja jak najbardziej je zarobię. Tym razem już nie będę zbierał na... Czekajcie, Trading Plaza nie mogę znaleźć. Em, nie będę już zbierał na po prostu te prezenty, bo jak widać nie oddają. Około dwieście, widzowie, prawie dwieście prezentów i nic nie ma, nie? A jak otwierałem mało, to było. Nie mogę z tej gry, naprawdę. Mamy też tego Goliata. Goliat też jest na mojej liście takiej, wiecie, że chcę go zdobyć tak naprawdę, więc no na pewno gdzieś tam na liście widnieje do zdobycia. Balorę mamy za czterdzieści. No Balorę to ja mam shiny, nie? Wiecie co? No sprawdzimy sobie to od razu, więc weźmy sobie, może wyrzućmy, no wyrzućmy tutaj tych ziomów, czekajcie, wyrzucimy to i sprawdzimy sobie w giereczce Tangle i słuchajcie, e, Shiny Balorkę. Zobaczymy, co ona potrafi, nie? Bo właśnie o to mi chodzi, żeby sprawdzić te postacie. Wbijemy im na szybko jakiś tam bonusik mały, no nie duży, bo, bo, bo nie stać mnie, ale coś tam wbijemy i zobaczymy, co one potrafią jeszcze w tym odcinku. No niestety, no przykry, widzowie, akcent, no nie udało się zdobyć, ale nie martwmy się, bo tak naprawdę mamy dużo, widzowie, jeszcze tutaj do ogarnięcia i ja na pewno nazbieram teraz pięć tysięcy dusz, kupię Circus Baby i u mnie na pewno zobaczycie odcinek z Ennarda na stówę. Postaram się po prostu tego Ennarda wam pokazać, czy warto go zdobywać, bo zawsze lubię wam to pokazywać, czy warto, czy nie warto. Dobra, tutaj odebrałem i teraz tak, ciśniemy, dajmy tą Shiny Balorę, Shiny Balora, Śbado, coś na, na range'a po prostu. Na range'a trójkę najlepiej, bo jak nie będzie range'a trójki, dobra. No i to mamy. No i teraz jeszcze Tangle weźmy, nie wiem, dajmy jej cokolwiek, bo tak naprawdę no tutaj nie będę raczej dawał jak, jej, jej jakichś niesamowitych rzeczy, bo nie mam dusz, nie? Więc dajmy damage trójkę i po prostu lećmy. Ile ona ma tam speeda? jeden dwadzieścia pięć i jeden, to lepiej speeda by było dać. Range'a małego, no obrażenia duże i ma splasha. Jestem ciekaw, jak działa, więc sprawdzimy sobie ją, widzowie, i to będzie też, y, myślę, no będzie chyba ciekawe. No sprawdźmy, co one potrafią po prostu. Jak dużo ta Shiny Ballora zmniejsza cooldownów, bo jeżeli dużo, to może będzie taka w miarę wartościowa? To nie wiem, nie wiem. Raczej i tak, widzowie, ja poluję aktualnie na Shiny Spring Bonnie i Shiny mm, Fredbeara, żeby mieć na range'a, największego range'a w grze i największe, największy boost do obrażeń w grze. Tak więc, widzowie, totalna bieda, jeżeli chodzi o opening, ale lecimy teraz przetestować dwie nowe postacie, bo tak naprawdę no zdobyliśmy coś fajnego. Chodzi tutaj oczywiście o tą e, piękną Shiny Ballorę, słuchajcie, siedem tysięcy, no osiem tysięcy jej jest, także generalnie cooldown booster. Czyli mamy tak naprawdę trzy boosterki, nową postać Tangle, która jest secretem. No i zobaczmy, zobaczmy, czy w ogóle jakkolwiek, widzowie, jest opłacalne wbijanie tego sezonu, w sensie tego season passa i czy jakkolwiek coś wygramy. No pójdziemy na ten mój ulubiony tryb, czyli FNAFa piątkę, noc pierwszą na Nightmare'ze i odpalimy sobie Hellmode'a. Czy w ogóle damy radę na Hellmode'zie? Ewentualnie, wiecie co, dobra, może żeby przetestować, to zamiast tego Hellmode'a to pójdźmy normalnie, bo wydaje mi się, że może być problem, jak sobie to odpalimy. Czekajcie, za ile ona jest? Tysiąc, okej, czternaście i pół tysiąca, tutaj siedemset, albo dobra, no dajmy tego Hellmode'a, wydaje mi się, że damy radę. Dajmy Phone Guy'a na początek, czyli najlepszy starter, widzowie, bo ten starter slowuje, także to jest naprawdę mega mocne. No i słuchajcie, dodamy sobie tutaj Endo, dodamy jeszcze jednego Phone Guy'a, tylko szybciutko, szybciutko, tutaj do tego jeszcze boosta, okej. No i teraz nabijamy szybko na pana rybaka. Rybaku, musisz nam pomóc. Tutaj oczywiście autoskipa zaraz wrzucę. Dobra, dajemy autoskipa. No i ciśniemy, widzowie. Teraz już ciśniemy całkowicie. Tutaj Maxa, tutaj Maxa i pan Rybak. Na środeczek, proszę bardzo. Pan Rybak ogarnie i za chwilę, widzowie, przetestujemy sobie resztę rzeczy. I teraz tak, Ballora. Jak dużo cooldownu może zbić? Mamy aktualnie zero zero siedemdziesiąt pięć na Oldmanie, ale może coś innego typu Phone Guy zero dwa. Okej, zobaczmy, jak ona tutaj boostuje. Więc tak, dajemy Balorkę, ona się kręci. No i słuchajcie, na Maxa mamy cooldown boosta zero pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, jak to dokładnie odczytać, ale zamiast zero zero siedemdziesiąt pięć mamy zero zero czterdzieści trzy. To w ogóle wiecie co? Naprawdę Oldman wygląda, jakby za chwilę tutaj miał mieć dosłownie zero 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 zero, nie? Żeby dosłownie atakował non-stop tak mega szybko. Tutaj zamiast zero dwa mamy zero sto czternaście, czyli takie prawie zero jeden. Dużo, naprawdę dużo boostuje. Powiem wam, że wcale nie jest taka nijaka, nie? W sensie ten mityk, który trafiliśmy, naprawdę jest bardzo spoko. Do tego, no wiadomo, gdyby to był zwykły mityk Ballora bez shiny, to troszkę słabiej, ale w tym wypadku powiem wam, że tutaj naprawdę to się nawet opłaca. Zobaczmy Tangle, jak ona się tutaj generalnie zachowuje. To jest taka Mangle, tylko, tylko z jakimś tutaj, nie wiem, takim dziwnym laserkiem. No w każdym razie ulepszmy ją na maksa, dobra. Cooldowny ma zmniejszone od Balorki, wiadomo. A jakie ma normalne? Czekajcie, jak sobie sprzedamy, to ona wtedy ma jeden. Ej, dobra, to to naprawdę dużo daje. Dla takich postaci, które mają duże cooldowny, to powiem wam tak, na przykład jest Goliath Endo, nie, Goliath Endo, dobrze mówię? Ten Fredbear, nie? Ten Freddy Goliath, nie pamiętam dokładnie nazwy, to jak ją, znaczy go by dać z Ballorą, to nie wiem, czy by to nie było jakoś mega O P, nie? Mamy też trzy razy ją do postawienia. Ej, powiem wam, że fajnie wygląda. W sensie, serio, nie jest źle. Tego rybaka może wyrzucimy. Teraz tak, mamy tylko Tangle, zobaczmy, jak tutaj na Hellmodzie da sobie ona radę. No nie bije jakoś dużo. Akurat jeżeli chodzi o tego pasa, no to lepiej mieć premium, bo wtedy macie Mendo. Mendo podobno zostawia takie jakieś trapy i coś i łapie wtedy te bossy. Fajnie to podobno działa, tak ludzie mówią. Ale no generalnie jak mamy samą Tangle, no to ona za dużo nie robi. Znaczy troszkę robi, ale coś tutaj, coś tutaj brakuje. W ogóle nie wiem dlaczego, ale Przez chwilę była tutaj sekunda cooldownu, nie zero pięćdziesiąt siedem, coś nie zadziałało. No ale dobra, w każdym razie widzowie, jeżeli chodzi o Ballorę, no to faktycznie boostuje, ale z tego co widzę, to ona boostuje chyba tak, że co sekundę tam boostuje zmniejszenie tego cooldownu i to trzeba jakby, ona musi to rzucać cały czas, czyli przez chwilę nie mamy tego cooldown boostera. Znaczy dziwne, bo na przykład ten booster ciągle boostuje, ten też na range'a, a tutaj mamy tak przez chwilę i później się chowa. Nie wiem, dziwne. Ale widzowie, jaki jest mój plan aktualnie? Plan jest taki, czekamy, hypujemy się na Halloween. Poza tym, prócz tych postaci, które tutaj mam, raczej nie będę tych używał, ale Ballorę może, no nie wiem, zobaczę. Na pewno też mamy tutaj tą podobną mm, Shiny Boombox Foxy, jej jest nawet mniej, chyba nawet będzie lepszym boosterem, bo ona ma tak samo, słuchajcie, jak Phone Guy A O E Slowa, do tego boostuje, więc chyba lepsza od Ballory, bo Ballora tylko się kręci, a ta dodat-, dodatkowo slowuje i słuchajcie, jeszcze daje ten cooldown boost, także no chyba lepsza, wiadomo, tak się od razu do głowy przychodzi, że jest lepsza. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o resztę, no to w tym wypadku, no to tak to wygląda. No nie wiem, no niby fajnie, że mamy tą shiny, ale nie jest to jakieś wow, nie? Po prostu. Wydaje mi się, że więcej tutaj zrobi ta, ale no to bym musiał porównać, sprawdzić, więc słuchajcie, no generalnie ja najbardziej lecę w boosta na range'a i na obrażenia, czyli Spring Bonnie Shiny i Shiny widzowie Fredbear. Tego będę szukał, będę jakoś to wymieniał. Zarobię teraz duszę, duszę wydam na Circus Baby, bo musimy mieć widzowie ten sezon zakończony z Ennardem, także na spokojnie sobie to ogarnę i na pewno widzimy się w jakimś kolejnym potężnym odcinku, bo mam też wam do pokazania postać, której jest bardzo malutko na świecie, bo będę widzowie miał możliwość tutaj pożyczenia tej postaci, sobie ją przetestujemy. Słuchajcie, jest bardzo, ale to bardzo, no to będzie dla was zaskoczenie, myślę. Ogólnie jeszcze możemy sobie na koniec tutaj samo nawalnąć. Uwaga widzowie, cyk, lecimy, secret będzie na pewno. Mamy już P T na to, okej, Shadow Freddy, no nic takiego tak naprawdę nie ma. Także lepiej tutaj czekać na Luck Boosta, który pojawia się pod koniec, jak już mamy update nowy, czyli w sobotę będzie, no to wtedy warto otwierać. Ja pozbieram sobie coiny, około trzystu tysięcy nabiję, coś takiego. Czy Western ukończę? Nie wiem, na pewno będę grał Endlessa, żeby sobie powbijać, słuchajcie, prezenty, powbijać agonii, rzeczy, wszystkie, które sprzedam, nie? Po prostu zarobię pięć tysięcy dusz, kupię Circus Baby i też poluję na Valkyrię na nowo, widzowie Shiny. Może coś się uda, zobaczymy. Ale generalnie, no na pewno dużo pogram, może coś tutaj, wiecie, no, może, może coś się uda ukręcić na jakimś tradzie. Ja, ja różne tutaj mam przygody i też różnie, bo widzowie mi dają takie rzeczy, takie dajecie generalnie prezenty, że, że to jest szok, nie? Ja też dzięki temu tak szybko to ogarniam, mam też prezenciki. Wiecie, poza nagraniem widz coś daje i generalnie tak to wygląda, naprawdę. Także jest tego mega dużo. Tego Wild Westa jakoś nie mam ochoty robić, bo ani Slick Bonnie, ani Gunslinger Endo nie jest jakiś wow. I no te westernowe prezenty okej, jakbym trafił Outlaw Freddy'ego to fajnie, ale ogólnie chyba się bardziej podjaram, wiecie, kupię na pewno pasa na Halloween, a tutaj nie wiem, albo odpuszczę, albo może to zrobię. Może faktycznie to zrobię. Ile za skipa się daje? Ej, no nie, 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 dobra, to to nie ma sensu. Wiecie co, to lepiej chyba pogram i faktycznie zrobię tego pasa do końca, bo mamy premium. Otworzymy sobie wtedy te prezenty dodatkowo pod koniec, przed Halloween i wtedy będzie idealnie. Także widzowie, taki oto jest plan. Dzięki za obejrzenie tego openingu i siemano.